Odklejona ciotka nagina testament moich rodziców i próbuje wprowadzić się do mojego domu. Wydarzyło się to prawie 5 lat temu i przypomniałam sobie o tym, ponieważ dostałam wczoraj zawiadomienie o śmierci mojej rozwydrzonej ciotki. Jej mąż zadzwonił i poprosił o przybycie na jej pogrzeb w następny weekend, ale odmówiłam. Podobnie jak mój starszy brat Marek. Grażyna była starszą siostrą mojej mamy i nieustannie wpieprzała się w nasze życie. Nigdy nie lubiła mojego ojca i starała się przekonać mamę, że popełniła błąd wychodząc za niego. Przeszkadzało jej również imię, które rodzice wybrali dla mnie i mojego starszego brata. Dzień przed moim narodzeniem zmarła moja prababcia i rodzice uznali, że nazwą mnie na jej cześć. Kiedy Grażyna się o tym dowiedziała, momentalnie spanikowała i powiedziała, że chciała tak nazwać swoje przyszłe dziecko. Potem próbowała odwieść mamę od tego pomysłu, mówiąc, że imię jest staroświeckie i że dzieciaki będą się ze mnie śmiały. Co w sumie się sprawdziło, ale z innego powodu. Oczywiście to jeszcze nie koniec. Kobieta krytykowała zarówno przyjaciół mojego brata, jak i moich. Dosłownie nic jej nie pasowało. A gdy dołączyłam do drużyny softballa, zdenerwowała się, ponieważ damom nie wypada. Stwierdziła, że gdyby jej córka kiedykolwiek zainteresowała się sportem, natychmiast wybiłaby jej to z głowy. Spoiler, nigdy nie miała dzieci. Dzień po moich 16 urodzinach rodzice pojechali w podróż służbową do Kalifornii. Tata obiecał mi, że po powrocie zajmiemy się moim egzaminem na prawo jazdy. Niestety nigdy więcej go nie widziałam. W drodze do Kalifornii rodzice uderzyli w skrawek lodu, rozbili się i zginęli. Przez jakiś czas byłam kompletnym wrakiem człowieka. Po prostu nie potrafiłam pozbierać się po stracie. Nie chciałam nawet uczestniczyć w moim dniu absolwenta, ponieważ nie było przy mnie rodziców. Zgodnie z ich testamentem majątek podzielono porówno między mojego brata i mnie. Na pogrzebie rodziców, którzy swoją drogą byli właścicielami własnej firmy, kierownik produkcji, Tom, rozmawiał z moim bratem. Marek powiedział mu, że za kilka tygodni przejmie stery i liczył na to, że do tego czasu Tom wszystkim się zajmie, a następnie go wprowadzi. Sama firma nie za bardzo mnie interesowała. Do tej pory miałam z nią styczność tylko w wakacje, gdy potrzebowałam jakiejś pracy. Trzymałam się więc z dala od tego wszystkiego i tylko odbierałam czeki, dopóki nie sprzedałam swojej połowy Markowi, który zarządza firmą po dziś dzień.
Marek powiedział Tomowi, żeby zapewnił innych pracowników, że ich posady są bezpieczne i nie muszą się martwić żadnymi większymi zmianami. Nie obyło się jednak bez interwencji ciotki. Pewnego dnia kobieta po prostu wparowała do biura rodziców, a gdy Tom zareagował, powiedziała, że jego usługi nie są już potrzebne i go zwolniła. O wszystkim powiadomiono Marka, który nie przebierał w środkach i poprosił o pomoc rodzinnego prawnika oraz policję. Po wypełnieniu niezbędnych dokumentów kobieta została usunięta ze stanowiska, które sobie przywłaszczyła. Mimo to nadal upierała się, że wszystko należy do niej, ponieważ jest siostrą mojej mamy, która była właścicielką. Odkąd pamiętam, ciotka nigdy nie miała stałej pracy. Jej źródłem zarobków byli trzej mężowie, których wydoiła z kasy, a następnie się z nimi rozwiodła. Następnego dnia, kiedy wychodziłam do szkoły, zauważyłam zaparkowany na zewnątrz jej samochód oraz furgonetkę do przeprowadzki. Zdecydowałam się na spacer, ponieważ i tak nie miałam daleko. Okazało się, że kobieta planuje wprowadzić się do swojego domu. Mdląco słodkim głosem zakomunikowała mi, że za drobną opłatą mogę u niej mieszkać aż do ukończenia szkoły. Momentalnie zadzwoniłam do brata, który chwilę później zjawił się na miejscu z prawnikiem oraz policją. Tak jak ostatnio, kobieta została wyprowadzona z naszej posesji. Nie wiem dokładnie, co się stało, ponieważ byłam w szkole, ale musiało być grubo, bo tej samej nocy Marek dał mi wizytówkę jednego z policjantów. Powiedział, że jeśli tylko zobaczę ciotkę w pobliżu domu, to mam to natychmiast zgłosić. Zaznaczył, żebym nie próbowała się z nią konfrontować ani jej ostrzegać. Miałam po prostu zadzwonić pod wskazany numer. Wiem tylko tyle, że pracownicy firmy przeprowadzkowej skasowali ją za to, że kazała im wozić własne rzeczy po całym mieście tylko po to, żeby finalnie musiała wracać z nimi do swojego mieszkania. Byłam na tyle przerażona zaistniałą sytuacją, że przestałam wypuszczać moją psinę na podwórko. Wcześniej pozwalałam jej się tam bawić pod moją nieobecność, ale teraz wolałam nie ryzykować. Przez jakiś czas po prostu zamykałam ją w garażu, a po powrocie do domu sprzątałam po niej bałagan. Koniec końców cioteczka przeprowadziła się do Colorado, gdzie, jak przypuszczam, wyszła za mąż za mężczyznę, który powiadomił mnie o jej śmierci. Facet nie był w stanie znaleźć nikogo, kto przyszedłby na pogrzeb jego żony. Zdecydowałam się nie mówić prawdy i złożyłam mu kondolencje, a następnie uprzejmie dałam do zrozumienia, że nie dam rady przyjechać. Rozmawiałam później z Markiem i wychodzi na to, że powiedział mu mniej więcej to samo.
Nie wydaje mi się, żeby ciotka miała jeszcze jakichś żyjących krewnych poza mną, Markiem i jego małą córeczką. Nadal jestem właścicielką rodzinnego domu. Marek oddał mi swoją połowę w zamian za moją połowę firmy, ale i tak śpię w swojej sypialni. Nie mam zamiaru przejmować dawnej sypialni rodziców. Uczęszczam na miejscową uczelnię i wciąż tęsknię za moimi rodzicami. Myślę o nich każdego dnia i chociaż mam 20 lat, ogromny dom i małą fortunę na koncie, oddałabym wszystko, żeby tylko ich odzyskać. Nie obchodzi mnie, co stało się z ciotką. Cieszę się, że już nie jest częścią mojego życia. Grażyna wykorzystuje nas do pracy i jeszcze każe sobie za to płacić. Ta opowieść dotyczy obrzydliwie bogatej Grażyny, która oczekiwała, że wywiążemy się z jej zobowiązań finansowych. Dodatkowo żądała, abyśmy sfałszowali dokumentację medyczną i popełnili oszustwa ubezpieczeniowe. W tym czasie traktowała nas jak niewolników i wstrzymywała naszą wypłatę. Zacznijmy od tego, że wraz z żoną wyemigrowaliśmy do Stanów Zjednoczonych i potrzebowaliśmy pracy oraz noclegu. Myśleliśmy, że złapaliśmy Pana Boga za nogi, kiedy bajecznie bogata kobieta zatrudniła mnie jako dozorcę i konserwatora, a moją żonę jako kucharkę i pokojówkę dla jej rodziców w podeszłym wieku. Co prawda wynagrodzenie było niskie, ale wiązało się z darmowym zakwaterowaniem w drugim domku znajdującym się na posesji. Pomimo swojego zniedołężnienia, starsze małżeństwo było naprawdę przeurocze. Nie jestem sobie w stanie wyobrazić bardziej urokliwych staruszków. Posiadłość również była prześliczna, dlatego przez jakiś czas wszystko było cudownie. Zmieniło się to po 3 miesiącach, gdy moja żona zauważyła, że większa od naszego salonu spiżarnia nie była uzupełniana. Normalnie zajmowała się tym firma dostarczająca artykuły spożywcze, ale tym razem było inaczej. Skontaktowaliśmy się w tej sprawie z naszą pracodawczynią, która wpadła w szał i stwierdziła, że zarządzanie tego typu rzeczami to nasz obowiązek. Kobieta odwołała dostawy bez naszej wiedzy i oczekiwała, że sami to zauważymy oraz się tym zajmiemy. Kiedy zapytałem ją, za co mamy kupić artykuły spożywcze dla jej rodziców, skoro w tajemnicy odwołała dostawy, bardzo się zirytowała. Bezpośredni cytat.
Za co ja wam kurwa płacę? Co tydzień podpisuję czek dla każdego z was, więc zróbcie z tego użytek.
Tak, ta zdzira naprawdę myślała, że powinniśmy utrzymywać jej rodziców z własnej wypłaty, która nie była zbyt duża. Po długich naradach udało nam się ją przekonać, żeby zostawiła nam swoją kartę kredytową. Dzięki temu mogliśmy wyjść na zakupy i zaopatrzyć się w potrzebne artykuły spożywcze.
Zwiększyło to nasz zakres obowiązków, ale nie mieliśmy innego wyboru. Musieliśmy przeboleć te warunki i liczyć, że z czasem będzie lepiej. Parę miesięcy później znów otrzymaliśmy telefon od Grażyny. Tym razem chciała, żebyśmy coś dla niej podpisali. Okazało się, że chodzi o dokumentację medyczną od firmy ubezpieczeniowej. Laska chciała, żebyśmy załączyli do niej swoje grafiki, złożyli podpisy i odesłali wszystko do nadawcy. Zapoznałem się z dokumentami i okazało się, że kobieta posiada ubezpieczenie na opiekę nad starszymi osobami, aby opłacić usługi pielęgniarskie z zakwaterowaniem. Grażyna powiedziała firmie, że jesteśmy pielęgniarzami i próbowała w ten sposób nakłonić ich do wypłacenia naszej pensji. Natychmiast do niej zadzwoniłem i powiedziałem, że nie zapewniamy opieki medycznej oraz nie mamy do tego uprawnień, więc nie wypełnimy papierów. Rozpętała się z tego powodu ogromna gównoburza. Grażyna kompletnie oszalała i zaczęła krzyczeć, że powinniśmy się jej słuchać, biorąc pod uwagę, ile jej zawdzięczamy. Groziła nam, że zgłosi zaniedbanie, którego się dopuściliśmy względem jej rodziców, a następnie zostaniemy deportowani z kraju. Najwidoczniej nie zdawała sobie sprawy, że mam obywatelstwo, a moja żona wyemigrowała legalnie. Powiedziałem jej, że to, o co nas prosi, to zwykłe oszustwo i wolałbym zostać zwolniony niż aresztowany za przestępstwo. Następnie poinformowałem ją, że ma 90 dni na znalezienie dla nas zastępstwa, ponieważ się wyprowadzamy. Idiotka znów zaczęła wrzeszczeć, powołując się na swoje kontakty w policji, kasę i bandę drogich prawników. Kiedy usłyszałem, że chce nas pozwać, zasugerowałem, żeby najpierw zapytała jednego z tych prawników, czy na pewno stanie w jej obronie, wiedząc o przekrętach ubezpieczeniowych. Szukając nowego lokum, wciąż opiekowaliśmy się starszym małżeństwem, ponieważ byli naprawdę mili, a cała ta sytuacja nie była ich winą. Poza tym, jak już wspominałem, byli bardzo zniedołężniali. Często mylili nas z innymi ludźmi i zapominali, że w ogóle mają dzieci. Nie można zatem winić ich za zachowanie ich córki, skoro i tak nie byli w stanie zainterweniować. Tym razem zamiast wypłaty dostaliśmy rachunek za ostatnie 8 miesięcy i notatkę, że nie zobaczymy pieniędzy, dopóki
nie zwrócimy jej wszystkiego, co jesteśmy winni, plus odsetki.
Nasz czynsz wyceniła na o wiele więcej niż zarabialiśmy miesięcznie, co uniemożliwiało nam spłatę rzekomego długu. Jakiś tydzień przed dniem naszego odejścia skontaktowaliśmy się z dwiema agencjami rządowymi.
Pierwszą z nich był Stanowy Departament Pracy, któremu zgłosiliśmy wyzysk. Druga zajmowała się ochroną osób starszych. Poinformowaliśmy ich, że pewna starsza para pozostanie bez opieki, a ich córka odmówiła zapewnienia im opiekunów. Po wszystkim zadzwoniliśmy do Grażyny i ostrzegliśmy ją, że może się niedługo spodziewać paru ważnych telefonów i prawdopodobnie powinna skontaktować się ze swoimi prawnikami. W słuchawce zapadła około 60-sekundowa głucha cisza, po której kobieta zaśmiała się histerycznie i rozłączyła. Dobra, nie takiej odpowiedzi się spodziewałem, ale walić to, i tak mieliśmy zniknąć za tydzień. 8 godzin później Zdzira przyjechała do nas wynajętym samochodem. Specjalnie kupiła bilet w jedną stronę, żeby przylecieć tu i zgłosić nas policji za wtargnięcie na teren jej posesji. Oczywiście nic z tego nie wyszło, ponieważ podpisaliśmy umowę najmu. Jeśli chciałaby się nas pozbyć, musiałaby skorzystać z legalnej procedury eksmisji. Kiedy zdała sobie sprawę, że jest bezsilna, stwierdziła, że jesteśmy obcokrajowcami nielegalnie przebywającymi na terenie kraju. Na szczęście wystarczyło okazanie dowodu, żeby obalić jej zarzuty. Kobieta zaczęła wrzeszczeć na policjantów i pytać, czy zdają sobie sprawę, kim ona jest i jak kosztowni są jej prawnicy. Gliniarze wyglądali, jakby byli jednocześnie rozbawieni oraz zirytowani. Widać było po nich, że muszą użerać się z jakimiś bzdurami i nawet nie mogą ich skomentować. Mężczyźni doradzili jej, żeby nie zbliżała się do nas ani naszego domu. Jeszcze tej nocy Grażyna wprowadziła się do swoich rodziców i przejęła nasze obowiązki. Każdego dnia przez następny tydzień wychodziłem na balkon z kawusią w ręku i uśmiechałem się do niej. Nic tak nie poprawia humoru, jak widok upokorzonej Grażyny stojącej w oknie po drugiej stronie ogrodu i rzucającej mi zabójcze spojrzenia. Ostatecznie ci słynni drodzy prawnicy doradzili jej, żeby wypłacili nam zaległe pensje z dodatkowymi odsetkami za naruszenie stanowego prawa pracy. Kto by się spodziewał, że próba zniewolenia własnych pracowników może być nielegalna?